Kolejna rzecz, moi drodzy, to będzie puste pudełko z japońskiej wersji do Samurai Spirits 4, Amakusa's Revenge. Kolejną grą będzie Soccer Brawl, czyli piłeczka. Z tego co pamiętam, taka bardziej futurystyczna. No, dobrze pamiętam, taka bardziej futurystyczna piłka, odmiana piłki. Jest sobie cartridge. A także mamy sobie tutaj, jest marquee, jest zestaw grafik, a w środku zapewne jest także instrukcja serwisowa także jest, czyli nie ma tylko bądź aż, zależy jak na to patrzy, nie ma naklejek. Kolejną grą będzie, moi drodzy, Magical Drop, część trzecia, czyli klasyczna gra logiczna, pokroju puzzle, puzzle buble, bast amowów. Mamy sobie cartridge z grą, a także mamy sobie, moi drodzy, tutaj jest sobie marquee, jest sobie instrukcja serwisowa, a wewnątrz w instrukcji serwisowej jest schowany zestaw grafik. Także niestety nie ma naklejek. No, ciężko o te naklejki w wielu przypadkach było. Kolejna gra Magical Drop, część druga. Tutaj naklejki się udało zdobyć w zestawie. Komplet dwóch naklejek jest sobie tutaj. W różnych językach jest sobie cartridge, a także mamy sobie, moi drodzy, dwa komplety grafik, marquee oraz instrukcji serwisowych oraz tutaj jakiegoś reklamy, naklejki sklepu, w którym to kiedyś udało się nabyć. Kolejną rzeczą, moi drodzy, będzie Puzzle Bubble 2, Puzzle Bubble 2, jak zwał, tak zwał. Klasyczne kuleczki strzelane do góry. Uwielbiam tą grę. Obok Windjammers także jedna z moich ulubionych gier na ten system. <clears throat> Mamy sobie naklejkę, co bardzo cieszy. Mamy sobie biały cartridge.
A także mamy sobie i markłę, i instrukcję serwisową, i wewnątrz tutaj w środku także zestaw kompletnych grafik, czyli bardzo fajnie, bo kompletny się zestaw trafił, bo tutaj nie przypuszczam, żeby była druga naklejka w jednym języku do kompletu, więc jest to komplet. Kolejnym tytułem, moi drodzy, będzie Puzzle Bubble część pierwsza. Bardzo popularna gra na automatach w Polsce. Bardzo często ją widziałem i osobiście w nią sporo grałem. Mamy sobie tutaj cartridge. Tu jeszcze była wersja bez numerów seryjnych na etykietach, także można sobie było skompletować wszystko. Jeżeli chodzi o opakowanie, nie było rygorów numerów seryjnych. Jest sobie markłe, serwisówka i tutaj wystają jeszcze grafiki do automatu. Jakoś tam to teraz sprawnie idzie, całkiem fajnie. Nie ma naklejek tylko tutaj. I lecimy dalej. Kolejną rzeczą będzie seria już jedna z moich ulubionych serii, czyli Metal Slug. Jest sobie komplecik cały, czyli tak, Metal Slug 5. Tutaj już Playmore był wydawcą. Co my tutaj mamy? Mamy sobie komplet trzech naklejek w trzech różnych językach. Mamy sobie cartridge. O, tu jeszcze jest z plombą z oficjalnymi numerami seryjnymi. Też nie otwierałem go, bo też ma charakterystyczne płytki PCB, szare, gdzie wszystkie, praktycznie no wszystkie podróby byłyby na tych najtańszych, klasycznych zielonych. <clears throat> A także komplet trzech grafik w trzech różnych językach. Tutaj są grafiki, jest tylko chyba i serwisowe instrukcje, nie ma markła niestety. Także nie ma tutaj tego, co pamiętam, markłe. Następnie, moi drodzy, Metal Slug część czwarta. To kupowałem jako nówkę. Jeszcze był taki motyw, że był wysyp nówek, właśnie Metal Slugów czwórek. Wykorzystałem ten moment. Żałuję, że nie wziąłem tego więcej, bo były całe kartony. Nie wiem, skąd to w ogóle wzięli, jakieś archiwalne kartony z magazynów. No udało się tylko, a czy kupiłem sobie tylko jeden, nie mając wtedy świadomości, że można było wziąć wszystkie, bo naprawdę chodziły za, naprawdę te kartony za małe pieniążki, ale wykupione zostały już, rozeszło się po kolekcjonerach i tyle. Mamy sobie tutaj serwisówkę, Tutaj akurat ta gra nie miała naklejki, miała tylko takie coś. I jest to oryginalnie tak wydane, niestety nie było tutaj naklejki. No i jest sobie tutaj komplet tych grafik do serwisówki, tak. Także tak tą czwóreczkę sobie tutaj lekko budżetowo wydali. I udało się dostać nówkę wtedy.
Jeżeli podobają Ci się takie treści na kanale, zostaw subskrypcję oraz łapkę w górę bądź dół, jeżeli nie, i komentarz. Wspomożesz tym kanał i dasz mi info, że wszystko jest ok.
Kolejną rzeczą będzie Metal Slug część trzecia, przez wielu uważana za część najlepszą. Powiem szczerze, ja chyba też uważam trójkę za najfajniejszą część, która była na granicy właśnie Playmora, którego potem wydawano, czwórka i piątka była przez Playmore wydana, a właśnie jeszcze wydania oryginalnie od SNK. Mamy sobie naklejkę. Jest sobie cartridge z takim charakterystycznym czerwonym tutaj wkładką pod PCB tutaj wewnątrz. No i jest sobie tutaj serwisówka. Jest sobie też tutaj to i chyba Marquee też mam. Tak mi się tutaj zdaje, że chyba Marquee też mam. Tak jest. I Marquee też jest. Tak się tutaj dziwnie uchowało, ale akurat tutaj trafił się fajny komplecik części trzeciej. Chodź tutaj nakleję. Kolejny oczywiście będzie Metal Slug X, czyli tak zwana ulepszona wersja dwójki, bo dwójka była jedną częścią, która była lekko zbagowana, czyli tam często się przycinała, miała dropy animacji. Do tego wydano Xa, który uważany jest jako ulepszona część druga. Jest sobie naklejka. Jest sobie taki ładny, fajny niebieski cartridge przeźroczysty, clear blue, po angielsku to można nazwać. I jest sobie tutaj graficzka serwisowa. Jest sobie tutaj komplet też grafik i jest sobie też Marquee, czyli jest sobie full zestaw, fajny, ładny. Metal Sluga części, ja bym to nazwał 2,5, 2,5, czyli X 2,5. Mamy sobie tutaj Metal Sluga część drugą. Takie troszeczkę pudełko, które już swoje przeszło, ale się trzyma całości, co najważniejsze. Mamy sobie naklejkę. Mamy sobie cartridge.
A także mamy sobie serwisówkę, tak, i marquę chyba też mamy. Tak jest, i marquę też jest, czyli jest cały sobie tutaj full komplecik, także się udało uchować, mimo iż pudełko w słabej jakości, trzyma się, jest zgodne z numerami seryjnymi, jest naklejka, jest marque, grafiki, wszystko. Bardzo ładny full zestawik. A także Metal Slug ostatnia część, znaczy pierwsza część, ostatnia gra, Metal Slug część pierwsza, czyli klasyk, który też także w polskich w Polsce na automatach gościł naprawdę praktycznie chyba wszędzie, gdzie ja bywałem. Tylko że niestety, wiadomo, wysoki poziom trudności sprawiał, że niewielu się miało odwagę, żeby zasiąść do tego automatu i sobie na nim spróbować swoich sił. No ja na nim sporo grałem, powiem wam, <laughs> i sporo pieniędzy na nim straciłem, niesamowite ilości. Jest zestaw grafik i także jest sobie fajnie, bo markłe, czyli także komplet jak najbardziej, ale bez naklejek. Nie ma naklejek, także nie komplet, brakuje jedynie naklejek. Przed mną jeszcze, moi drodzy, są tutaj takie grafiki, które mam sobie do różnych gier automatowych, gdzie nie mam powiedzmy komplet z pudełkiem, ale miałem sobie na przykład cartridge, do którego dołączone miałem jakieś właśnie grafiki. Więc wam jeszcze pokażę, jakie mam grafiki do gier z Neo Geo. Mam sobie je tutaj właśnie w osobnym takim odłożone. W takim tutaj jednym. I chyba tutaj także będą jakieś. To Wam pokażę, jakie jeszcze mam grafiki do tych samych kartridży, niektórych, co tam pokazywałem. Więc tak, tutaj mam na przykład instrukcję serwisową, grafiki do automatu i marquę do Galaxy Fight. Mam sobie tutaj komplecik grafik razem z marquę. I tutaj jeszcze, moi drodzy, mam sobie taki zestaw różnych, różnych rzeczy. Na przykład mam naklejki na przykład do Super Sidekick części trzeciej. Dwie takie naklejki do Sidekick do części trzeciej. Mam tutaj też kilka marque do Ghost Pilots. Mam marque tutaj. Do Ninja Commando.
do Mutation Nation, a także do Top Players Golf. Mam też grafikę tutaj taką oraz instrukcję serwisową do The King of Fighters 90 98. Także dostałem sobie tak kiedyś tutaj to w zestawie. O dziwo z inną grą niż ten King of Fighters, ale dostałem to jako bonusa właśnie do innego zakupu, z czego się bardzo, bardzo, moi drodzy, cieszę. Jeżeli chodzi o gry na system Neo Geo MVS, które posiadam w moich zbiorach, moi drodzy, to było na tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!